Ok, pogadajmy sobie dzisiaj o tych zdjęciach przed i po. Ja sama lubię takie zdjęcia, bo one rzeczywiście dają nam pewien obraz. Ale wiesz, co jest największym problemem? To, że patrzymy na nie troszeczkę wąsko, czyli zawsze przeważnie skupiamy się na tym, co nas najbardziej wkurza. Ja na przykład przez lata miałam fiksację na punkcie kurzych łapek, czyli nie zwracałam totalnie uwagi na to, jak poprawiła się moja postawa, jak wydłużyła się moja szyja, nawet na to, jak poprawił się mój owal, bo nadal jedno, co widziałam, to były te kurze łapki. I wiele moich klientek tak samo na to patrzy. Nie zwracają uwagi na prawdziwe zmiany, tylko czepiają się jednej prześwitującej lwiej zmarszczki. Ale przecież jak ktoś na Ciebie patrzy, to też patrzy na Ciebie jak na całość, że wyglądasz świeżej, młodziej, lżej. I właśnie dlatego te zdjęcia potrafią być taką pułapką, bo one pokazują kawałek drogi, a nie całą Twoją historię. Bo każda z nas będzie miała inne tempo, inną historię i inne miejsce, z którego zaczyna. Moja własna przemiana trwa już kilka lat i nadal się dzieje. I to jest właśnie ten proces, a nie żadna szybka magia. Ciekawa jestem, jak Ty patrzysz na swoje zdjęcia i czy w ogóle takie kiedyś robiłaś. Czy widzisz całość, czy polujesz tylko wciąż na ten jeden mankament? Koniecznie napisz w komentarzu, bo jestem tego bardzo ciekawa.